Dzisiaj obchodzimy Dzień Nauki Polskiej. W dniu urodzin Mikołaja Kopernika, naszego znakomitego astronoma i nie tylko astronoma, witamy wszystkich w Dubaju. Mikołaj Kopernik jest patronem naszej wystawy, która miała dzisiaj swoje otwarcie.
To jest w ogóle fascynujące, że święto nauki polskiej wymyślone zaledwie kilka lat temu już w tak krótkim czasie okazało się być nie tylko e, okazją do tego, żeby mówić sobie nawzajem w naszym kraju, w środowisku naukowym o sukcesach naszej nauki, ale żeby mieć tak, o, tak wyjątkową okazję jak Expo, żeby zaprezentować w ten akurat dzień naszą naukę całemu światu.
Wystawa jest zatytułowana Poland, the Heart of Europe i dotyczy osiągnięć polskiej medycyny, wkładu polskich naukowców i lekarzy w rozwój medycyny światowej.
Biorąc pod uwagę okres pandemii, nauki medyczne stały się w jakimś sensie najbardziej namacalnym dowodem na potęgę, użyteczność nauki i w tym, sam, tym samym jakby przy, przyciągają zainteresowanie. Z punktu widzenia nauk medycznych no, mamy bardzo wiele osiągnięć, których no, nie można byłoby nie pokazać przy tej okazji.
Chciałabym wspomnieć profesora Hilarego Koprowskiego, twórcę szczepionki na polio. Maria Skłodowska-Curie spogląda na nas z portretu i się uśmiecha. Mam nadzieję, że zachęcająco. Mamy hologram bijącego serca, a w tle słychać, jak to serce bije.
Zorganizowana na tą okazję wystawa prezentująca przynajmniej wycinek polskiej nauki ma szansę rzeczywiście dotrzeć do, do świadomości ludzi na zupełnie inną skalę niż to, do czego byliśmy przyzwyczajeni do tej pory.
Mamy tutaj połączenie ludzi, ten element ludzki, typowych połączenia profesorów, akademików, naukowców i wymiana doświadczeń pomiędzy poszczególnymi instytucjami, jak i krajami, no to jest coś, co spaja się idealnie z ideą Expo, czyli łącząc umysły tworzymy przyszłość.
Dzisiaj w programie mamy też przygotowane atrakcje dla dużych i małych. Dla młodszych pan doktor Rożek przedstawi swoją grę Superbohaterowie, która opowiada o polskich naukowcach i naukowczyniach. Centrum Nauki Kopernik zaprezentuje doświadczenia i warsztaty. Dla starszych mamy koncert fortepianowy rektora Akademii Muzycznej w Poznaniu i koncert jazzowy.
Miejmy nadzieję, że takie właśnie eksportowe rozumienie Święta Nauki Polskiej jako okazji do tego, żeby nie tylko cieszyć się naszymi osiągnięciami w kraju, ale żeby po prostu promować, pokazywać polską naukę na świecie, wejdzie do pewnego już, można powiedzieć, nowego standardu, nowej normy popandemicznej.